Wstyd się przyznać, ale to moje pierwsze wyjście na rower w tym roku dopiero. Pierwsze wyjście. No i złapałem laczka. Złapałem pana. Na Hubach Moraskich, na uliczce, którą generalnie bardzo lubię, jest bardzo spokojna. Eee, tak wygląda ten rejon. No i co? I wszystko by było... Aha, rejon zapomniałem dodać, niby miasto. No bo miasto, Poznań, ale wygląda jak wieś. W tę stronę kilometr około do osiedla Sobieskiego, w tę stronę pięćset metrów do kampusu Morasko, a tu około chyba, nie wiem, może dwóch kilometrów do, do Moraska. Czy na Morasko? Na Morasko czy do Moraska? Na Morasko. No, także ten. No i co się stało w tym, w tych pięknych okolicznościach przyrody? Niestety musiałem podjąć się e, załatania dziury w oponie. Nie było łatwo, <laughs> e, ale oczywiście poradziłem sobie. No ale nie o tym, nie o tym. Co najbardziej zwróciło to moją uwagę? Las państwowy najprawdopodobniej, oczywiście będę to jeszcze sprawdzał. Trasa bardzo często oczyszczana przez mieszkańców okolic. Piątkowo, Różany Potok, Suchy Las, no kurde, Naramowice. Dużo, sporo, o. I co? I taka gemela. Taka gemela. Śmietnik zasypany aż po sam szczyt. Widać po zaschniętych resztkach jedzenia, że to już ma kilka dni taka sytuacja, miejsce. No i oczywiście pełno syfu dookoła. Tu, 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 tu. Tak, wiem, mógłbym posprzątać i wrzucić filmik, że posprzątałem, pochwalić się tym. No cholera jasna, kurde, rozumiem. Dwa papierki i coś mogę podnieść, tak? Na przykład paczkę po petach. Ale nawet nie bardzo jest gdzie ją wyrzucić, więc proszę was wszystkich, dbajcie o porządek w tych lasach, w tych rejonach. Śmieciara jedzie. <laughs> Ale i tak, panowie, w przeciwieństwie do pewnego pana, który tu jechał w B M W X sześć i zapierdzielał i zakurzył wszystkie dzieci, które tutaj jechały na rowerze, to ta śmieciarka jechała bardzo fajnie i przyzwoicie. Dzięki panowie, pozdrawiam. No i co? Ten filmik chyba już tu zakończę, bo to co chciałem powiedziałem. Poproszę o interwencję służby oczyszczające te rejony. Najpierw się dowiem, a może jakiś radny z okolic Moraska czy Mołotowa pomoże.
No. No dobra. To by było tyle. No to co? Jadę dalej. Cześć. Nara.